Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Jaluk i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Total War Shogun dwa. Tak jak ostatnim razem mówiłem, w tym odcinku będziemy próbowali zająć ród Shoni, no i rozpoczniemy również wojnę z Ouchi prawdopodobnie, ponieważ są to sojusznicy. Em, szybkie spojrzenie na to, czym w ogóle dysponujemy. Niestety dość y, mocno zmalał mój y, dochód rodu, co może być pewnym problemem podczas toczenia tej wojny, ale to prawdopodobnie przez fakt, że właśnie no, nasze utrzymanie naszego wojska kosztuje dość sporo. Spróbuję sobie wyciągnąć teraz wojsko naszego daimyo i zobaczymy, jak wiele oddziałów mi się uda tutaj uzyskać i zaraz do was wracam. Okej, w sumie całkiem konkretne wojsko z tego wyszło. Nie wiem, czy mi się nim uda tak naprawdę na raz coś zająć, ale jeśli wróg będzie dysponował tylko takimi oddziałami po trzy cztery jednostki, no to powinniśmy sobie z tym poradzić. Tutaj się jeszcze dowerbuje jazda z Yari, którą również dołączę do tego oddziału. I wygląda na to, że jeszcze tylko stworzę sobie kolejne okręty handlowe i będziemy mogli rozpoczynać nasze walki.
Cavalry excel at chasing down a fleeing enemy, but suffer heavy losses when confronted by spearmen or missile troops.
Ta kawaleria w ogóle w całości służy tylko do obrony, czy tam ścigania uciekających oddziałów, czy co? No nic, em, straciliśmy znowu na handlu i w ogóle już mieliśmy przez chwilę ujemny dochód. Na szczęście już się to skończyło. Stąd odłączam ten jeden okręt, a tych tutaj dosyłamy. E, wydaje mi się, że tą flotę powinienem przesunąć gdzieś tutaj, ponieważ niebawem to właśnie Shoni będą tracili na handlu i mogą mnie zaatakować z tej strony swoją flotą. Z kolei tutaj dysponujemy tymi okrętami, które powinny zabezpieczać nasze tereny. Dlatego wysyłam je również na szlak handlowy i będziemy czekali na to, co się wydarzy. Teraz tak, czy opłaca mi się atakować te oddziały? Tu jest ich siedem oddziałów, w zamku nikogo nie ma, tu są kolejne cztery, więc jedenastu. Wydaje mi się, że jest nas trochę więcej i prawdopodobnie uda nam się do nich dotrzeć w tej turze. W przypadku, gdy nie dołączę tych oddziałów y, moich samurajów z katanami. No to co? Czas rozpocząć wojnę. Wchodzimy w pierwszą armię przeciwnika. Po jego stronie stają ich sojusznicy, to znaczy Ouchi.
In a spirit of friendship, I
Dokładnie, dołączyli do tej wojny. Dlatego musimy no jakoś sobie z tym wszystkim poradzić. Mamy większe szanse przed tą bitwą, sporą przewagę liczebną, dlatego spróbuję to rozstrzygnąć automatycznie.
Na szczęście się udało, chociaż ze sporymi stratami, ale mamy zwycięstwo. Reszta wojska wycofała się do Tsukushi. Ilu ich tam zostało? Trzy oddziały. Tutaj mają kolejne wojska samurajów łuczników. Spróbujemy ich dobić właśnie w tej turze, ponieważ znacznie łatwiej będzie mi się nawet bronić w zamku niż na polu bitwy. Dlatego zajmijmy im, nie wiem czy to jest ich stolica, ale na pewno jeden z zamków. Będziemy go pokojowo okupować. E, oczywiście naprawiamy co się da. Możemy sobie zwerbować Metsukę tutaj, ale na razie z tego nie skorzystam. E, co my tu mamy? Tradycje filozoficzne. Premia Metsukę werbowanych w tej prowincji i szybkość badania sztuk. Właśnie, jak tam moje sztuki? Technikę miecza badamy, także bardzo dobrze. Będziemy mieli jeszcze więcej doświadczenia jakby werbowanych moich jednostek. Natomiast moja główna armia y, zmierza na Buzen. I zobaczymy, jak tutaj będą wyglądały nasze walki. Chyba w ogóle nie jest pilnowane, co? Dokładnie, mają tylko jakąś świtę samurajską i Ashigaru z Yari garnizonowych, także nawet się nie zastanawiam nad szybkim zapisem w tym wypadku. Zajmujemy to miasto szybko i sprawnie. Do tego wydaje mi się, że możemy je splądrować. Kolejny poziom naszego generała, bardzo dobrze. Plądrowanie, cóż, dostaniemy trzy tysiące, co może być dużym bonusem w przypadku, gdy właśnie mamy problem teraz z handlem. Dlatego tak właśnie zrobię. Na razie nie muszą być jakoś specjalnie zadowoleni ci ludzie, wszystko ponaprawiamy. Co my tu mamy? Dojo łuczników, szkołę szermierzy i twierdzę. O, to już całkiem wysoki poziom, bym powiedział. E, czy coś na tych ziemiach jest specjalnego? Ulepszone nawadnianie. Aha, to są te po prostu farmy. No dobra. I tutaj mamy papiernię, rzemiosło. No to elegancko. Potrzeba nam opanowania wyższych technologii, żebyśmy jeszcze mogli zwiększyć nasze zyski. Co do wojska, no nie straciliśmy tu praktycznie nic. Niestety, no jakby nie zdążymy już dojść, żeby zabezpieczyć dodatkowo naszą stolicę przed tym wszystkim, co tutaj zmierza w naszym kierunku. Wydaje mi się, że mimo wszystko bardziej mi się opłaca posiadać pełne oddziały, dlatego sobie przynajmniej tych Ashigaru ze sobą połączę, łucznicy nie może niech zostaną i ci również. Czas jeszcze na przydzielenie odpowiedniego poziomu naszemu bohaterowi. Możemy dobrać mu świtę. Co my tu mamy? Pancerny pies wojny, plus jeden do ataku wręcz dla tego generała jego gwardii, albo ulubiony rumak, czyli premia do szarży dla całej jazdy pod jego dowództwem. To jest fajne. Wolę jednak premię dla całych oddziałów niż tylko dla niego. A na drzewie umiejętności, no jako że jest to nasz generał, komisarz do spraw wojny, gdzieś pewnie jest jakieś opcje polityczne, tutaj można by to przydzielać, to weźmy z niego dobrego wojownika.
Zatwierdzam zmiany. I w porządku. W ciągu jednej pory roku udało nam się zająć większość terytoriów Shoni właśnie. Zaczną się u nich również kłopoty finansowe. Mam nadzieję, że sprawnie z tego skorzystamy. Tu mamy wojnę z Ouchi. Możemy w sumie spróbować podpłynąć i to my być właśnie ofensywni na samym początku w stosunku do nich. Zobaczymy, czy to jakiś statek handlowy, czy co to jest. Sengoku Bune. Nie wiem, co to za okręt, ale mają bardzo dużo wojowników walczących w zwarciu. Na szczęście udało się wygrać, straciliśmy tylko pojedynczych żołnierzy. Dodatkowo tu widać już port, którym dysponują nasi rywale. Moglibyśmy go przyblokować, ale w tej turze tam nie dopłyniemy, więc na razie przesuńmy się po prostu bliżej naszych ziem. W dalszej kolejności przydałaby się kolejna rekrutacja oddziałów na wypadek jakiejś kontry niespodziewanej przeciwnika. Dlatego jeszcze odrobinę sobie wzmocnijmy najpierw Bungo. Dodatkowo ci samuraje niech się schowają w Higo. Dokładnie, jeszcze mi się zmniejszyły ten porządek publiczny, także dobrze, że udało nam się tutaj zainterweniować odpowiednio wcześnie. Dołożę sobie kolejny Hashigaru, tak po prostu dla zabezpieczenia tyłów. I na razie to będzie na tyle. Ewentualnie jeszcze jeden statek, ponieważ jak widać dysponują trochę inną flotą moi rywale. Obawiam się, że mogą stanowić spory problem, dlatego jeszcze jedno średnie bune. I kontynuujemy naszą wojnę. W sumie mamy jeszcze jeden szlak handlowy ewentualnie do otwarcia, bo nam się no, tak jakby rozluźniły te stosunki handlowe z nimi. Takaoka. Są wrodzy wobec nas niestety. Może będą się chcieli handlować.
Speak your insolence!
Nie chcecie? No to nie. Nie będziemy kombinować. Przechodzimy dalej. Shoni wysyłają swojego Metsuke w naszym kierunku. Będzie próbował chyba się z naszym zmierzyć. Uj, całkiem spora armia tutaj się znalazła. A tu kolejna. No dobrze, czas się bronić i tu przed naprawdę mocnym wojskiem rywala, ponieważ posiadają no dużą ilość samurajów. Robię szybki zapis. Do tego brama jest otwarta, co będzie stanowiło jeszcze kolejny problem. No i próbujemy się wybronić przed nimi. Czy stracimy daimyo? Zaraz się okaże. No dobrze, nie wiemy za bardzo, z której strony przeciwnik do nas będzie zmierzał. Również mamy spore luki, jak widać w murze, jest mocno zniszczony. To będzie ciężka walka na pewno. Dobra, przygotujmy naszych łuczników tam, gdzie się da, żeby mieli jakąś osłonę. Możemy ewentualnie jeszcze wejść tutaj.
Dodatkowo zastawiamy przede wszystkim bramę, ponieważ prawdopodobnie to przez nią będą próbowali się przedrzeć i wydaje mi się, że najpierw musimy postawić tam nasze najsilniejsze oddziały, bo tylko oni <laughs> będą w stanie tak naprawdę przetrwać całość naporu przeciwnika. Dodatkowo jacyś pojedynczy żołnierze będą stali jeszcze tutaj. Tych zostawimy sobie w odwodzie. No i generał i kawaleria będą po prostu próbowali jakimiś swoimi szarżami troszkę nam pomagać. Na razie takie ustawienie, zaraz zobaczymy, jak trzeba to będzie przeorganizować. No i cóż, zaczynamy bitwę. Przeciwnik idzie na nas z tej strony. W sumie się tego trochę nie spodziewałem. Wydawało mi się, że raczej pójdą właśnie od tej mocniej uszkodzonej strony murów. Ale może to i dobrze dla nas. Przeciwnik w sumie posiada przede wszystkim strzelców, mam wrażenie. Co nie zmienia faktu, że oni i tak będą stanowili spory problem, no ponieważ są mocno zdyscyplinowani, a dodatkowo to są samuraje, więc to jest, nie są przelewki. Wygląda, jakby nie próbowali tędy wchodzić, więc spróbujemy sobie wysłać więcej ludzi tutaj na mur. Prawdopodobnie będą chcieli po prostu wbiec w naszym kierunku. Ci na razie forsują mury, więc tutaj dobrze, że zostawiłem jeden oddział tych Ashigaru. Na razie nie wygląda to źle. Zobaczmy, jak tutaj wygląda nasze starcie. No powoli się wspinają, my tutaj jako tako walczymy, ale czemu się wycofujemy? A, bo oni padli. No to, to akurat dobrze. Wycofujemy generała, bo właśnie został poddany dość ostremu atakowi przez przeciwników. No i co? Na razie wygrywamy walkę na murach. No, dużą, dużym problemem tej armii, która na mnie zaatakowała, jest fakt, że dysponują dość małymi liczbami żołnierzy walczących w zwarciu. Przez co no właśnie, ci łucznicy próbują mnie po prostu bić i dostają no, bardziej ode mnie, ponieważ jestem za murami, zabezpieczony przed ich, przed ich salwami. Z kolei... O, ci dość mocno jeszcze dostają chłopaki, wycofajcie się trochę. Nie ma sensu, żebyście ginęli. Możecie tu stanąć w sumie. Nasi łucznicy tutaj próbują ich powoli rozbijać. Zaraz chyba dokonam jakiejś szarży, bo już mnie wkurzają te, te ataki. Ponieważ tracę dość dużo ludzi, a no mały efekt <laughs> jakby odnosi to wszystko. Troszkę liczyłem, że jednak zjadą z tej strony ci moi żołnierze, ale trochę nie wyszło. No zobaczymy, czy nie padną za szybko. Jakaś lekka szarża na samurajów to może troszkę przynajmniej morale przeciwnikowi rozbić. Na to liczę. Póki co generał przeciwnika się aktywował i próbuje nam zadać tutaj obrażenia i straty.
Także podeślijmy naszych Ashigaru. Ale już się wycofali, no to w takim razie nie ma sensu. Jazda zrobiła co miała, to znaczy sprowokowała trochę łuczników przeciwnika. Możemy spróbować ponowić ten atak. Skończyła się nam już amunicja wśród naszych łuczników. Przynajmniej jeden z naszych oddziałów właśnie ją stracił całą. No i co? Generał zaczyna nas szarżować, więc próbujemy i my na niego wyjść tym, czym możemy. Zobaczymy, z jakim efektem. Nie wiem, czy to dobry pomysł właśnie na zejście z koni w tym wypadku. Z jednej strony spoko, no bo nie będą mieli takich problemów z Ashigaru moimi. Kawaleria uderza tutaj na samurajów i tutaj na oddziały generalskie. Straż przyboczna generała przeciwnika została rozbita. Jakby się udało nam go dogonić i pokonać, to na pewno by nam się to przyczyniło do zwycięstwa. Dlatego mój generał będzie to właśnie robił.
My lord, their general has fallen!
Generał im padł, dlatego próbujemy już dobić ich tym, co mamy. Powinniśmy sobie już teraz z nimi poradzić. Moją lekką jazdę wycofam, bo dostają dość mocno po pysku. O, właśnie się wycofują. Ciekawe, czy ktokolwiek przeżyje z nich. Jeden. Dosłownie jeden i chyba padł teraz, tak? Dokładnie. Także moją lekką jazdę straciłem, ale już tych samurajów powinniśmy rozbić tym wszystkim, co mamy.
My lord, a glorious victory will soon be yours!
Teraz wystarczy już tylko pogonić niedobitki przeciwnika. No i tym sposobem cała armia została rozbita. I prawdopodobnie główne siły rywala również. I udało się odnieść minimalną wygraną, ale zawsze wygraną, to się liczy. Godna oblubienica, rozważna żona. Bardzo dobrze, Shimazu, Yoshihiro, właśnie to masz żonę. Imagawa, mamy zastój w handlu. Osądzono i stracono naszego agenta, czyli nasz Metsuke już tutaj padł. To szkoda akurat. E, tu możemy sobie zwerbować Metsuke jakiegoś lepszego, dlatego to właśnie zrobimy. Mamy naszych Ashigaru z rusznicami z importu. Bardzo mi miło, że już ktoś taki się u nas znajduje. Shoni tutaj mają swoje wojsko, którym będą próbowali nam pewnie przeszkodzić. W sumie zgodnie z tym, co przewidywałem. E, dlatego nasza flota wojskowa próbuje ich pokonać.
No i spokojnie się to powinno udać. Tego pojmaliśmy ich jednostkę, także jeszcze lepiej dla nas. Możemy spróbować w takim razie przeszkodzić właśnie Shoni w ich handlu morskim. Tego podpłyniemy właśnie w tym kierunku. Spróbujemy rozwalić ich porty i tak dalej i przygotować się na kolejne problemy prawdopodobnie z nimi związane. Tu jest mój ninja, o którym trochę zapomniałem.
なんなりと思う。
Muszę go wysłać właśnie na ziemię Ouchi.
できません。
Jednocześnie zobaczmy, jak wygląda sytuacja tutaj. Nie widzimy portu rywala. Tutaj jakaś flota płynie. Na szczęście bez armii, ale zdołamy do niej dopłynąć, więc spróbujmy ją rozbić. A to jest statek kupiecki, więc no cóż, w sumie przydałoby się go przejąć w ogóle, bo zawsze mniej budowania po mojej stronie. Z Hatakeyamą mamy pokój, więc tutaj nas to nie boli. Wyślę się z powrotem do mojego... A, w sumie to mógłbym tutaj do portu, żeby sobie odbudować te moje okręty. Co tu możemy werbować? O, tu jest Sengoku Bune właśnie, który to posiadał przeciwnik, czyli to jest jeszcze wyższy poziom okrętów, który przede wszystkim chyba właśnie służy do walki wręcz i zdobywaniu statków przeciwnika. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda z tej strony. Mam tylko jeden punkt, więc go potem wykorzystam. Na razie warto byłoby pogonić ten jeden oddział Ashigaru. Myślę, czy by nawet do tego nie wykorzystać moich jeźdźców, których tutaj mam. Chociaż trochę nierozsądne zaatakować właśnie włuczników kawalerią. Spróbujemy zaatakować tak. Nie powinniśmy odnieść zbyt wielkich strat. Udało się i rozbiliśmy to wojsko. A jednocześnie no, powinniśmy się szykować do zaatakowania stolicy przeciwnika, już właściwie ostatniego miasta, które posiada. Mm, zaryzykuję, spróbuję wyciągnąć mojego daimyo. Połączymy te wojska. Dodatkowo łucznicy też mogą tutaj dołączyć. Próbujemy zaatakować Hizen. Mogą być problemy, dlatego zrobimy tak, że po prostu kontynuuję moje oblężenie i dowieziemy sobie pewne posiłki stąd. W sumie możemy sobie rozwinąć Tsukushi. Um, jakbym postawił tutaj sobie twierdzę, to mógłbym zwerbować sobie albo zacząć budowanie jeszcze ninja w następnej okoli-, w następnych turach. Yy, dlatego byłoby to moje takie miasto agentowe, tak to nazwijmy, ponieważ właśnie byśmy mieli zarówno ninja, jak i yy, tutaj Metsukę do werbunku.
Tutaj nie widać na razie armii przeciwnika, ale to się może w każdej chwili zmienić, dlatego trochę się obawiam. Tym razem nie chcę iść na ślepo w tamte prowincje. Jak dojdzie mój ninja, to zaplanujemy kolejne akcje, a na razie puszczamy turę. Uuu, tutaj dość silna flota rywala się znajduje, dlatego trzeba się stąd będzie wycofać. Mam nadzieję tylko, że w dobrą stronę moi odpłyną. O, tak średnio na jeża bym powiedział. Wydaje mi się, że gdybyśmy zdołali zająć teraz ostatnie miasto należące do Shoni, to ta flota powinna zniknąć. W innym wypadku możemy mieć problemy z, z handlem. Tutaj również rosną niepokoje niestety. Próbuję ponownie nająć nowego Metsukę. Mamy następny statek i kolejne rekrutacje zakończone. Próbujemy dopłynąć do naszej floty handlowej. Ewentualnie po drodze rozbijemy jeszcze ten statek, żeby nam jakby nie dołączył się do tamtych okrętów. Straciliśmy ten, który zdobyliśmy wcześniej, więc nie ma tragedii. I zdołamy dopłynąć w pobliże naszej floty handlowej, więc powinniśmy również się obronić przed tymi okrętami. A póki co dołączamy nasze wojsko i zobaczymy, czy uda nam się zająć Hizen. Szanse są większe, bo troszkę rywali upadło i sobie coś tam rozwaliło. Zobaczymy, jak to się uda na automatycznym rozstrzygnięciu. Wyraźna wygrana i tym sposobem prawdopodobnie ród Shoni przestał istnieć. Dokładnie. Możemy z nich uczynić naszych wasali. W sumie możemy to zrobić, nie, nie przeszkadza mi to.
他に何か ないのか。
Niech Shoni zostaną naszymi wasalami. My się wycofujemy do Tsukushi.
強 制としよう。
E, tutaj się już wszyscy cieszą i radują w tym sposobem. Dostarczyli mi jeden oddział Ashigaru z Yari, za których serdecznie wam podziękuję. To już sobie sami będziecie naprawiać. Jednocześnie przestał istnieć i zaczął z powrotem, więc jestem <laughs> zadowolony. Czy my mamy stosunki handlowe? Wolałbym mieć.
I am here to listen.
Jeszcze jakbyście zapłacili mi za to.
When you have spoken and spoken in honesty, I will.
Elegancko. Podsyłamy naszą flotę tutaj. Czas sobie wszystkie nasze statki naprawić. Tutaj udało nam się jakby zażegnać nasze problemy po tej stronie morza, tak to nazwijmy. Dołączę sobie jeden statek handlowy, ponieważ chciałbym zobaczyć, czy udałoby nam się jeszcze handlować z tamtymi terenami.
Nasz Metsuke może zostać wysłany do Higo
ますか。
w celach nadzorowania właśnie tego miasta. Nasz ninja powoli się rusza na ziemię Ouchi.
参ります。仰せの。
Tą flotę łączymy z naszą flotą tutaj się znajdującą. Możemy sobie ewentualnie właśnie dotworzyć jeszcze ten Sengoku Bune, żebyśmy dysponowali różnymi okrętami. Również rozbudowałbym naszą stolicę, ponieważ no, forteca to znajduje się, buduje się już między innymi w Bungo, więc wolałbym, żeby nasza stolica nie była gorsza. No i co, moi drodzy, w tym momencie sobie kończymy. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało, jeśli tak, dajcie mi o tym znać. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Cześć!